Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie jednogarnkowa potrawa albo z jednej patelni. Głównie będzie się to składało z ziemniaków, trochę pasaty pomidorowej i trybowane nogi z kurczaka. Dodamy trochę cebuli, kabaczek, o, czosnku. Wyciągam to na wierzch, żebym nie zapomniał dodać. No i to wszystko. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Pierwsze, co musimy zrobić, to tak. Rozgrzewamy patelachę, do której wlewam trochę oleju. Możecie dodać oliwę, jak chcecie, ale nie za dużo. I niech się rozgrzewa. Teraz pokroję w drobne części mięso. To znaczy w drobne części, o takie kawałki. Trochę mniejsze jak większe. O. Tego typu mięso z kurczaka naprawdę jest wdzięczne i uniwersalne. A jakie rolatki z grilla z tego wychodzą? W kolejnym odcinku się dowiecie. Wiecie co? Pieprzę to mięso. Czarnym, świeżo roztartym pieprzem. Dobra. I trochę soli. Przypominam Wam też o 25 przepisach na surówki w jednym e-booku. Link znajdziecie w opisie filmu. Sprawdźmy tłuszcz. Muzyka dla uszu. Dobra. Nie wszystko naraz, bo się będzie gotowało. Jedne kawałki większe, jedne mniejsze. Wiecie, że ja lubię taką niezrównoważoną kuchnię. O mnie też tak mówią. I nie dotykamy przez chwilę. Teraz pokroję jedną dużą cebulę. Kroił ją będę w piórka. Od razu posiekam 4 niewielkie ząbki czosnku. To jest młody czosnek. Taki bardzo aromatyczny. Sprawdźmy mięso. Możemy odwrócić. I musimy chwilę poczekać. Oczywiście czekał nie będę, bo ja na to czasu nie mam. Pokroję dwa niewielkie kabaczki. Dobra, dwie cukinie czy kabaczek. Ja wiem. Kroimy w pół plasterki.
I nie za cienko. Obsmażone mięso zdejmuję z patelni. To znaczy obsmażone, no już prawie jest gotowe. I na tak rozgrzaną patelnię teraz wrzucam młode ziemniaki. Wybierałem takie najmniejsze. Zobaczcie. I niech się chwilę zrumienią. Szczypta soli. Po mniej więcej 10 minutach ziemniaki się pięknie zrumieniły. Zobaczcie. Dodajemy do nich cebulę. Cebula się zeszkliła, więc dodajemy czosnek. Podsmażamy tak mniej więcej pół minutki. Króciutko. Chodzi o to, żeby on się nam nie spalił. I teraz dodajemy pokrojoną cukinię czy pokrojonego kabaczka. Po 2 minutach wlewamy troszeczkę białego, wytrawnego wina. Takie, które lubimy i nie bójmy się używać wina. Alkohol odparowuje. Zostaje tylko sama esencja, to co najlepsze. Włosi do obiadu nawet tak piją, nie odparowują alkoholu. I im smakuje. Teraz tak, suszone pomidory. One są tak, w połowie pokrojone, w połowie nie. Jak już mówiłem, mam niezrównoważoną kuchnię. Łyżkę francuskiej musztardy. O. Widzicie? Dodam trochę pikanterii, to znaczy płatki chili. Lubię, jak piecze podwójnie. O tak. Wygląda to naprawdę już apetycznie. Nie muszę wam tego tłumaczyć. I teraz dodaję pulpę pomidorową. Nie mylmy z passatą, to są zmielone, skręcone pomidory z puszki. Nieprzecierane. Oregano.
Trochę soli. Więcej wina. I musimy poczekać, żeby ono odparowało. Jeżeli wino nie odparuje i za wcześnie zakryjemy, wszystko będzie kwaśne. No i gdy już pozbyliśmy się tego złego alkoholu z naszej patelni, wrzucamy z powrotem mięso z kurczaka. Kurde, znowu wyszło jak dla wojska. Zmniejszam płomień, przykrywam i 15 minut będę dusił. Praktycznie gotowe. Ziemniaki są już miękkie, więc teraz tak. Krajamy trochę natki pietruszki i wyciskam sok z połowy cytryny i wyrównuję smak łyżeczką cukru. Mamy słodki, kwaśny, pikantny, słony, jak u mamy. Gotowe, możemy próbować. Jak widzicie, gotowanie to żadna mecyja. Mam wielki talerz, ale za dużo nakładał sobie nie będę. To wiecie, teraz tak modnie. Duży talerz, takie rondo, a potrawa taka. Dobra. Gadu, gadu. Pachnie przepięknie. Rewelacja, słuchajcie. A ten sosik jaki pyszny. Wow. No dobra, fartuchanci, ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego.